Dawid, co to za hultaj pałętający się w lolu, zara od kogoś obskoczy.
To nie jest jakiś zwykły hultaj, tylko Jemorek. Pogromca idiotów. I on ma moc, moc, aby rozpierdolić ciebie i mnie, oraz tych fajfusów, co tam latają. Uwaga, schowajcie głowy, bo pierdolnie, a jak pierdolnie, to własnej matki ziemi nie poznacie po tym pierdolnięciu. Nie mam HP, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
O nie! Jesteśmy zgubieni.